Z tej strony wasz ulubiony Maciej Gnyszka. Słuchajcie, dzisiaj powiem wam o pewnej rzeczy, która zmasakruje wasze myślenie o pokrywaniu rynku. Wyobraź sobie, że jesteś właścicielem salonu masażu. Masz jeden salon w centrum Warszawy, idzie ci świetnie. Na tyle świetnie, że zaczynasz sobie myśleć, dobra, skoro Gnyszka mówi, że warto być miliarderem, albo nawet katolickim miliarderem, no to myślisz sobie, otworzę kolejny salon. Otwierasz mapę Warszawy, patrzysz, gdzie jest oczyszczalnia ścieków Czajka, zwana też Trzaskowianką. Patrzysz sobie, gdzie tam są jakieś kamienice do zreprywatyzowania, no ale znajdujesz różne nowe dzielnice, o których nawet nie słyszałeś lub nie słyszałaś i planujesz nowe lokale. I pytanie moje brzmi, nie wiem czy wiesz, ale nagrywam gimbalem, który jakoś strasznie się trzęsie, nie wiem o co chodzi i pipczy. I pipczy jeszcze. Chyba się, no tak, rozładowuje się, mimo że mówił, że jest naładowany. No dobra, słuchajcie, lecimy bez gimbala. No dobrze, wracając do tematu. Patrzysz sobie na te różne warszawskie dzielnice. Muszę go wyłączyć. Ok. Patrzysz na te różne warszawskie dzielnice i co sobie myślisz? No pomyśl chwileczkę i daj znać w komentarzach. Po jednym lokalu na dzielnicę, albo najpierw może Wilanów, bo tam są bogaci ludzie, może ich interesować salon masażu. Może po Wilanowie coś na północy, bo w końcu Bemowo to taka sypialnia. Jak rozumujesz? Daj znać w komentarzu, czy te podpowiedzi, które ja zapodałem, to są podpowiedzi zgodne z swoją intuicją. Przy okazji test na słuchanie. Pozdrawiam Darka Tokarczyka, który mówi, że słucha wszystkich moich filmów, więc Darku, gorąco Cię pozdrawiam, daj znać w komentarzu, czy mnie usłyszałeś. <clears throat> Dobra, słuchajcie, wracamy do rozkmin. Jak sobie o tym pomyśleliście? Dajcie znać w komentarzach. Ja oczyma duszy zakładam, że mój sposób rozumowania kupiliście. To znaczy generalnie staramy się jakoś pokryć całą Warszawę, ponieważ wszędzie przecież mieszkają ludzie, którzy potrzebują salonu masażu.
No i teraz, <clears throat> jak moglibyśmy do tego podejść inaczej, łamane przez znacznie, znacznie lepiej. Jeśli masz pomysł, daj znać w komentarzu. Chwilkę popatrz sobie na krzaczki, a ja powiem, jaki może być pomysł alternatywny. Otóż pomysł alternatywny może być taki. Spójrz na tą ulicę albo na dzielnicę, w której twój salon świetnie zarabiający funkcjonuje. I odpowiedz sobie na pytanie, ile tam jest salonów masażu? Z dużym prawdopodobieństwem, jeżeli on świetnie funkcjonuje, no to z dużym prawdopodobieństwem tych salonów masażu jest kilka. Co to oznacza? To oznacza, że ta dzielnica wyżywi kilka salonów masażu. W związku z tym mądrzejszą strategią będzie postawić kolejne salony masażu w tej właśnie dzielnicy. Myślisz, że twój salon pojedynczy jest maksimum na ten areał? Otóż nie. Spójrz na żabki. Gdzie są żabki? Żabki w centrach miast i nie tylko w centrach miast są generalnie bardzo blisko siebie. Dlaczego? Dlatego, że ludzie uwielbiają to, że mają brand, któremu ufają, który znają, który lubią, z którego korzystali, w którym mają jakąś aplikację na punkty, jeśli on nie jest tylko w jednym miejscu. Więc właściciele Żabki poszli za strategią sieci sklepów z Azji, 7-Eleven, która już nie pamiętam, czy w Hongkongu, czy nie, nie w Hongkongu, gdzieś indziej, ma kilkanaście tysięcy sklepów. I generalnie co kilometr jest sklep 7-Eleven. Idziesz ulicą, o, po prawej 7-Eleven. Idziesz 100 metrów dalej, o, po lewej 7-Eleven. I tak dalej, i tak dalej. I to jest słuszna strategia, bardzo, ale to bardzo daleka od tej intuicyjnej, którą każdy z nas w zasadzie odruchowo bierze. No i teraz pytanie, skąd o tym wiem? Otóż nie jestem aż taki mądry, żeby to zauważyć. To znaczy obserwacja tego, że niekiedy na jednej ulicy jest wiele sklepów tego samego rodzaju, nie doprowadziła mnie do konkluzji, że to mogą być sklepy jednej marki. Do tej konkluzji doprowadził mnie kto? Dr Wong. Dr Wong z MOC, z Miracles of Capital, doprowadził mnie do tej właśnie obserwacji, a nawet po prostu się nią podzielił i wywiódł z niej o wiele głębsze wnioski niż ja teraz z Tobą się podzielę.
Dlaczego nagrywam ten film? Nagrywam ten film, bo chcę Cię zachęcić, przekonać do tego, żebyś weszła, żebyś wszedł na miraclesofcapital.eu. Dlaczego? Dlatego, że przygotowaliśmy tam kilka bardzo fajnych rzeczy. Po pierwsze, możesz sobie kupić przetłumaczone na polski nagrania z seminarium. Po drugie, możesz wybrać się do Cieleśnicy na offline'ową wersję, gdzie w ciągu 4 dni, między innymi ze mną, będziesz się zapoznawać z nagraniami i równocześnie otrzymasz komentarz na bieżąco do wszystkich 10 lekcji, które tam się odbywają, no i które są naprawdę absolutną zmianą paradygmatu dla wielu, wielu przedsiębiorców. Przez MOC się w Polsce przewinęło prawie 100 osób. W zasadzie każda z nich powiedziała mi po seminarium: wow, Maciek, to w ogóle zmienia wszystko w moim myśleniu o biznesie. Wszystko. I mówili to zarówno ludzie z ponad 30-letnią historią w biznesie, w eksporcie, w produkcji, jak i ludzie, którzy mają za sobą 20 lat na przykład w korporacji finansowej, którzy zajmują się finansowaniem przedsiębiorstw. I to był bardzo ciekawy feedback pod tytułem: wow, Maciek, jak ja dopiero teraz zrozumiałem, co ja robię. To znaczy moją pracę ja znam bardzo dobrze i dopiero teraz widzę, którym puzzlem z całego obrazka jest moja praca. Więc nie było absolutnie nikogo, kto by powiedział: ziewałem, nic tu nie ma ciekawego do odkrycia. <clears throat> Trzecia rzecz, którą przygotowaliśmy, to hybryda. A więc robimy online'ową edycję rozciągniętą na 10 miesięcy. To znaczy co miesiąc oglądamy jedną lekcję, to znaczy oglądasz ją sobie sam i następnie omawiamy ją w sesji Q&A raz w miesiącu. Jeśli prowadzisz biznes i nie zamierzasz go rozwijać w ciągu najbliższych 20 lat, a wręcz przeciwnie, chcesz go rozwinąć tak, by potrwał wieki i by twoja rodzina miała co przejmować i kolejne pokolenia, no to po prostu jest propozycja dla ciebie. I mówię to ze 100-procentową odpowiedzialnością. To znaczy uważam, że każdy, absolutnie każdy, także ty, jeżeli spełniasz te warunki, powinien przez MOC przejść, a wtedy wierz mi, że inflacje, sracje, pandemię, nie pandemię nie będą w ogóle dla twojego biznesu żadną przeszkodą, jeśli oczywiście zastosujesz, zrozumiesz, przemyślisz i zastosujesz do swojego biznesu to, czego tam się nauczysz. Tyle ode mnie. Mam nadzieję, że ten przykład był inspirujący. Daj znać w komentarzu. Daj łapkę w górę, jeżeli to było fajne. Daj łapkę w dół, jeżeli to było niefajne i przykład 7-Eleven znasz bardzo dobrze, a żabkę uważasz za złodziei i nie smakują ci kabanosy, które tam sprzedają. Nie ma sprawy, daj łapkę w dół. A jeżeli jesteś po raz pierwszy na tym kanale, no to zasubskrybuj go, cofnij się na główną stronę kanału, tam jest taki film, w którym tłumaczę, kim jestem, co robię i czego możesz się na tym kanale spodziewać. Dzięki wielkie za obecność na kolejnym spacerze z Gnyszką i jak zawsze na ostatnie 30 sekund pokażę Ci mój las i wyświetlę rekomendacje filmowe z tego właśnie mojego kanału. Dzięki, do zobaczenia, cześć.